Witamy Państwa serdecznie, jest niedziela wieczór, jesteśmy kilkadziesiąt minut po drugich spotkaniach drugiej fazy play-off, czyli po półfinałach pierwszej ligi koszykówki mężczyzn. Ze mną tradycyjnie Przemysław Gierszewski, Dawid Siemieniecki
Witam serdecznie.
Dobry wieczór.
oraz Robert Borkowski.
Dzień dobry.
Panowie, zaczniemy sobie od... <laughs> Dobrze, zaczniemy sobie od pierwszej pary, czyli FutureNet Śląsk Wrocław, STK Czarni Słupsk. W rywalizacji do trzech zwycięstw jest 1-1 i bardzo duże wydarzenie chyba tego sezonu, ponieważ po raz pierwszy w tym sezonie Śląsk poległ i to poległ u siebie i to dosyć sromotnie, bo 14 punktów przewagi na pewno nie wzięło się z przypadku, Przemek.
No nie wzięło się, oglądaliśmy tą drugą połowę tego spotkania, także dobrze wiecie, że tam no tak właściwie można powiedzieć momentami czarni zmietli ten Śląsk, który miał w tym sezonie tak dominować i miał wszystkich golić, a tu się okazało, że jednak no czarni skazywani na porażkę pokazali swój lwi pazur. No i wyszli tutaj w tej rywalizacji w dzisiejszym spotkaniu, no naprawdę fajnie to wyglądało. Momentami już było 20 oczek, także Śląsk nie miał tutaj właściwie jakiegokolwiek, nie wiem, rozwiązania na czarnych, którzy bardzo agresywnie bronili. Do tego jeszcze też byli w tych trudnych momentach, gdzie Śląsk zaczynał ich tam powoli doganiać, bardzo skuteczni. Także według mnie brawa dla nich za tą robotę, którą wykonali i super, super, fajnie się to oglądało. Nie wiem, jak koledzy tutaj mają wrażenia, ale mi się bardzo podobało przede wszystkim granie Kordalskiego, który no właściwie całą robotę robił i od niego zależało to, co się dzisiaj stało, tak? Czyli to zwycięstwo, chociaż już w wczorajszym spotkaniu było też dosyć bardzo blisko, gdzieś tam momentami to w pewnym momencie zawiodło. Pewnie Dawid tutaj powie trochę więcej na ten temat, ale mi się bardzo dzisiaj Czarni podobali.
Właśnie, Dawid, chciałbym Cię zapytać o ten pierwszy mecz, bo Czarni też tam mieli wszystko w swoich rękach, natomiast no, w pewnym momencie zderzyli się ze ścianą, ten Śląsk się rozpędził i ciężko było ich zatrzymać. I pytanie jest następujące. Wczoraj przegrywa Słupsk, natomiast wygrywa dzisiaj aż 14 punktami. Czy to może być moment zwrotny tej rywalizacji?
No może, zdecydowanie może. Wczoraj to wyglądało w ten sposób, że jednak od samego początku było widać, że STK Czarni no, wiedzą, o co grają i wiedzą, jak mają grać przeciwko Śląskowi w tej rywalizacji. Było naprawdę w okolicach remisu przecież przez 3 kwarty. Tak więc dopiero w odsłonie ostatniej jednak Robert Skibniewski wziął sprawy w swoje ręce i tak naprawdę załatwił to, co trzeba było, co powinien jako lider tego zespołu. I tak bardzo doświadczony zawodnik. Natomiast dzisiaj to już nie funkcjonowało, bo rzuty za 3 punkty to była dzisiaj pięta achillesowa FutureNet Śląska.
I w trakcie sezonu zasadniczego już wielokrotnie podkreślaliśmy to, że jeśli Śląsk zatrzyma sam siebie w tych rzutach za 3 punkty, jeśli nie będzie im po prostu siedziało, a dzisiaj dodatkowo zostali zatrzymani przez graczy ze Słupska pod tym kątem, że nie oddali w ogóle, nie zbliżyli się choćby do tego wyniku, który mają przez cały sezon, jeśli chodzi o liczbę w ogóle oddanych rzutów. Tak więc jeśli oni nie oddają 30 rzutów w meczu, no to nie trafiają na poziomie 35 powiedzmy procent. Nie jest to wtedy ich, jakby nie patrzeć, atut, a dzisiaj było to zdecydowanie widać. Te trójki im po prostu w tej drugiej połowie nie siedziały i od momentu, kiedy Czarni zdobyli przewagę około właśnie tych 14, nawet 16 punktów, oni ją tak naprawdę utrzymali do samego końca. Był taki moment, gdzie chyba Śląsk zszedł do minus 10, ale nie było momentu w drugiej połowie, żeby Słupsk był zagrożony tak naprawdę. Oni kontrolowali boiskowe wydarzenia, tak jak Przemek stwierdził, Adrian Kordalski świetnie kontrolował tempo gry, wiedział, co ma robić. Były próby podwojenia wysokiej obrony, ale Słupsk wychodził z tego obronną ręką i były takie momenty, kiedy 2-3 podania i były od razu zamieniane na punkty, więc Śląskowi totalnie chyba się posypał troszeczkę plan, a w Słupsku naprawdę będzie im niesamowicie ciężko.
Właśnie Robert, Śląsk wydaje się być w dużych tarapatach, bo to nawet to pierwsze zwycięstwo nie było przekonujące i wydaje się, że nie mają jakiegoś takiego patentu na drużynę STK Czarnych Słupsk. Rywalizacja przenosi się teraz do Słupska. Hala Gryfia, bardzo żywiołowa publiczność. Ściany będą pomagać, no tam będzie kocioł, tam będzie istny kocioł, jakiego w pierwszej lidze być może nie widziano od wielu, wielu spotkań.
Pytasz o to, czy Śląsk ma patent na czarnych. Na pewno nie ma, a jest wręcz przeciwnie z tego, co na razie widziałem po tych dwóch spotkaniach, bo naprawdę bardzo niewiele brakowało do tego, żeby to czarni wyjechali z Wrocławia z bilansem 2-0. Bo wcale nie zabrakło dużo, żeby ten pierwszy mecz również jakby przechylili na swoją korzyść. Widać, że ewidentnie tam jest po prostu pomysł na to, jak grać ze Śląskiem. Rotacja czarnych, no jakby liderzy nie zawodzą, bo to nie ma w ogóle o czym mówić. No, Kordalski robi swoje, Pełka robi swoje. Do tego tutaj znowu ukłony w stronę trenera Czesnauskisa, o czym rozmawialiśmy z Dawidem przed programem, że jak tylko przejął rolę trenera, to odsunął Wyszkowskiego, po czym nagle on jest odkopany na playoff i gra po 20 parę, po 30 minut i robi świetną robotę. W tym gra widowiskowo, czyli to też nas poderwał nas na równe nogi, jak oglądaliśmy w czwórkę ten mecz. Także no, tych czarnych się ogląda dobrze, bo tam jest pomysł na to granie. To też nie jest tak, że Śląsk sobie po prostu buduje z tych pozycji, tylko te pozycje niespecjalnie są. To są rzuty gdzieś tam przez ręce, po zasłonach, tam jest ciasno, nie ma miejsca do rzucania. Przede wszystkim Nie ma takiej gry Śląska, jaką Śląsk bardzo lubił, czyli jakby trójki rzucane w tranzycji ofensywnej, trójki z kontrataków. Oglądaliśmy całą drugą połowę, ja sobie nie przypominam takiego rzutu, żeby taki rzut jakiś był oddany w kontrze po jednym podaniu, czy po przekozowaniu całego boiska, a tym bardziej na pewno nie były to rzuty skuteczne. Nie wiem, 4 rzuty chyba wpadły ze 3, tak, z obwodu w całym spotkaniu.
W całym spotkaniu 4, tak.
No to jeżeli Śląsk na swoim parkiecie trafia tylko 4 rzuty, no w sezonie zasadniczym to nieważne gdzie grali, jak trafiają 4 trójki, to po prostu nie wygrywają spotkania. No to jest to, o czym mówił trener Hyży. Jeżeli nie trafiają, to po prostu nie wygrywają takich spotkań. Zwłaszcza z czarnymi, którzy ofensywnie też wyglądają całkiem dobrze. Do tego wyłączony jest Dziewa, który zresztą całe play-offy ma bardzo, bardzo nierówne i no, nie gra jak przystało na MVP sezonu regularnego, to na pewno i na pewno Śląskowi bardzo będzie go brakowało.
Dzisiaj był jednym z najsłabszych na boisku.
Tak. Co do tego, że jadą do Słupska, też o tym rozmawialiśmy przed programem, że to jest bardzo ciekawe, że Śląsk teoretycznie no, zajął pierwsze miejsce po sezonie regularnym, więc powinien mieć najłatwiejszą drabinkę, a trafili na dwie najgorętsze hale jak na razie do tej pory, bo trafili na strasznie gorącą halę w Wałbrzychu, gdzie był prawie że nadkomplet i był straszny kocioł i tam się potknęli.
Aha, Wałbrzych. Raz się potknęli, tak.
Teraz mają bilans 1-1 i jadą na drugą najgorętszą halę w lidze do Słupska. No to pierwsze miejsce na razie nie daje im za dużo w tych playoffach, bo no mają trochę pod górkę, zwłaszcza że biorąc pod uwagę to, że oni chyba nie są, jakby nie wyglądają jak byli w najwyższej formie. Zobaczymy, czy znajdą jakieś pomysły, przeanalizują te dwa spotkania weekendowe, dzisiejsze i wczorajsze. Co się wydarzy, czy wyciągną jakieś konsekwencje z tego, czy będą nowe pomysły, bo jeśli nie, to naprawdę mogą mieć kłopoty i jeżeli nie odpadną już w Słupsku, to możemy się spodziewać tego, że będzie powrót do Śląska na piąte spotkanie.
W tych obydwu spotkaniach to tak naprawdę tylko i Skibniewski i Kulo nie zawiedli, a reszta graczy miała każdy z tych spotkań i albo nawet dwa spotkania słabsze, albo jedno lepsze, jedno gorsze, tak?
Lepsze, gorsze.
Także tylko tak właściwie ta dwójka graczy w Śląsku na swoim poziomie z całego sezonu, natomiast reszta no słabo, czyli gdzieś tam jednak <laughs>
Trojan niewidoczny.
Dalej nie wiem.
czyli gdzieś tam jednak no te play-offy rządzą się swoimi prawami, jak zawsze wszędzie mówimy. I widać tutaj, że potrzeba tego grania, trzeba doświadczenia, no ale jednak to doświadczenie też zawodzi, tak? Bo gracze typu Jarmakowicz, Jakubczyk, no bardzo słabo w tych dwóch spotkaniach. Natomiast po stronie czarnych, tak jak już Robert powiedział, znaleźli system, jak grać ze Śląskiem, tak? Żeby po prostu ich ograć. To, co się zdarzyło wczoraj, to tak naprawdę było 7 minut, które wstrząsnęło czarnymi, które spowodowało, że przegrali to spotkanie, bo koniec trzeciej kwarty, początek czwartej przegrali rana 14-2 i to spowodowało, że z plus 5 wyszli, z plus 4 wyszli na plus dla Śląska. I to spowodowało to, że już po prostu niestety troszeczkę te skrzydła były czarnym podcięte i nie potrafili się już tego podnieść. Dzisiaj nie dopuścili do takiej sytuacji i w tym momencie, gdzie było ciężko, to wręcz jeszcze dołożyli tą przewagę, odskoczyli na 20 i gdzie Śląsk wrzucił ten właściwie swój piąty bieg, gdzie już Robiło się gorąco, że widać to widmo porażki, no to jednak te plus 20 wystarczyło na to, żeby po prostu już tą przewagę delikatnie stracić, ale już nie dali sobie dzisiaj wyrwać.
Bardzo szybko hamowali te zrywy Śląska dzisiaj gracze Czarnych Słupsk.
Tak, dokładnie. Dokładnie.
Duży, duży ból głowy, bo to pierwsza taka sytuacja w sezonie Śląska, gdzie jest no, w dużych, dużych tarapatach, są duże problemy. Wydaje mi się troszeczkę, że tak się wystawiają na... Znaczy w pewnym sensie się wystawiają na tą przegraną, ponieważ ktoś w końcu znalazł na nich pomysł, prawda? Nikt się nie spodziewał, raczej mało, mało osób się spodziewało, tak, że to będzie na tym etapie i że Czarni wyrwał jedno spotkanie we Wrocławiu.
Że to na tym etapie będzie, tak?
Jest 1-1, będzie ciekawie.
Bardzo ciekawie.
Wszystkie scenariusze są możliwe.
Już nie możemy się doczekać tych spotkań, bo na pewno będzie tam bardzo gorąco.
Spodziewamy się piątego meczu?
Myślę, że tak. Ja myślę, że tak.
Zobaczymy, no.
Osobiście tak.
Piąty mecz?
Tak.
Też bym na to liczył. Chociaż, tak jak powiedzieliśmy, ta sala jest tam bardzo gorąca i może być naprawdę bardzo różnie i nie zdziwię się, jak się zakończy 3-1, ale jeżeli będzie piąty mecz, to też na to liczę.
A 3-1 dla kogo?
Zostawię to w tajemnicy. <laughs>
No byłoby to na pewno duże, duże wydarzenie, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wielkie brawa dla Czarnych, że się podnieśli po tym pierwszym spotkaniu. Wielkie brawa również się należą drużynie Rawlplug Sokół Łańcut, który w sobotę
Był tłem.
Zmiażdżony.
wydaje się, że no, tak jakby nie dojechał w ogóle na mecz. Zresztą o czym mówił też kapitan tego zespołu Maciej Klima. Mieliśmy przyjemność gościć Maćka na obydwu konferencjach prasowych. No i po pierwszym meczu powiedział, że no zawiodło wszystko, był brak walki, brak charakteru, nie grało nic. Ja byłem w szoku w momencie, kiedy była 25. minuta spotkania, spojrzałem sobie na tablicę wyników i zobaczyłem 37 punktów po stronie Sokoła Łańcut. Bardzo duże zaskoczenie. No i też wielki szacunek, bo po 24 godzinach mieli dokładnie dobę, aby się otrząsnąć i otrząsnęli się. Wywieźli jedną wygraną z Bydgoszczy. Jak wy panowie oceniacie te dwa spotkania?
Znaczy wspomniałeś o tym, że szacunek dla Czarnych, którzy się podnieśli po pierwszym meczu, a tutaj właśnie bardziej się podnieśli właśnie gracze Sokoła Łańcut, bo oni tutaj byli, nie chcę tutaj, wiadomo, jesteśmy z Bydgoszczy, nie, tak, no my jesteśmy z Bydgoszczy, nie chcę tutaj brzmieć jako ktoś, kto gdzieś tutaj faworyzuje Astoria, ale no oni byli w pierwszym meczu rozdeptani, tak jak Dawid powiedział, że byli tłem, no bardzo, bardzo bladym tłem.
Rozjechani przez walec.
Widzieliśmy tutaj wszystkie ekipy w całym sezonie, które gościły w Bydgoszczy.
Były takie mecze, gdzie Astoria wygrywała bardzo wyraźnie, ale ja osobiście nie widziałem jeszcze w tym sezonie zespołu, który byłby tak bardzo niezorganizowany, w defensywie szczególnie, tak bardzo spóźniony praktycznie w każdej akcji, który się tak słabo komunikował na pick and rollach, czy w ogóle na jakiejkolwiek pomocy. Tam no nie funkcjonowało nic. No to co powiedział Maciej Klima na konferencji, no to właściwie nie mógł powiedzieć nic innego, bo po prostu nic nie zafunkcjonowało. I tak się zastanawialiśmy i w czasie meczu nawet jeszcze mówiliśmy, jak Astoria prowadziła bardzo wyraźnie w sobotę, że no z jednej strony my się zawsze cieszymy z czegoś takiego, no jakby nasz zespół wygrywa, no super, ale z drugiej strony jest zawsze coś takiego, że jeżeli się wygrywa tak bardzo wysoko, tak bardzo łatwo, to gdzieś tam się zawsze wkrada jakieś takie rozluźnienie, no bo myślisz sobie, no tak łatwo nam poszło, to jest niemożliwe, żeby oni się na drugi dzień podnieśli i zagrali o tyle lepiej, żeby się przeciwstawić.
Oczywiście.
No a tutaj się okazuje zupełnie coś innego. Gdzieś może w zespół bydgoski wkradło się jakieś takie rozluźnienie i przekonanie troszkę zbyt duże o własnych umiejętnościach. Śląsk. Sokół wymazał z pamięci wszystko, co się wydarzyło wczoraj i podszedł zupełnie na świeżo. Filip Małgorzaciak, no niesamowite zawody rozegrał w niedzielę przed chwilką. Maciej Klima, jak przystało na kapitana, zamknął praktycznie mecz w końcówce, bo trafił taką bardzo ważną trójkę.
Bartek Karolak.
Bartek Karolak, tak. No, dwa bardzo dobre mecze zagrał Bartek Karolak. Zobaczymy, no tutaj tak samo jest sytuacja jest tak samo otwarta, tak jak w rywalizacji Czarnych ze Śląskiem, tak samo rywalizacja otwarta jest tutaj, bo Astoria też była już w sezonie regularnym, wygrywała w Łańcucie i to bardzo wyraźnie wygrywała w Łańcucie. Teraz Łańcut tutaj wygrał dzisiaj. Także no jeden i drugi zespół wiedzą, jak wygrywać na parkiecie przeciwnika, więc tutaj też się w ogóle nie zdziwię, jeżeli dojdzie do piątego spotkania.
Może tak być. Dawid, mimo tego, że my byliśmy oczywiście osobiście bardzo zadowoleni po sobocie, to wiedzieliśmy, że w niedzielę to będzie zupełnie inne spotkanie. Zresztą o czym mówił też Maciej Klima na konferencji, że zaraz po meczu w szatni powiedzieli sobie bardzo dużo gorzkich słów w szatni. I też stwierdził, że no, to jest rywalizacja do trzech zwycięstw, mimo tego, że przegrana była aż 25 punktami i to zasłużona. To nieważne, czy by to było 25, czy minus 25, czy minus 1, przegrana jest przegraną, seria trwa. Otrząsnęli się, zobaczyliśmy dzisiaj zupełnie inną drużynę i był ten taki zryw Bydgoszczan. Bydgoszczanie już przegrywali 14 punktami, wyszli na prowadzenie 63-58. Wydawało się, że pociągną to do końca, natomiast Sokół pokazał chyba to swoje Team DNA, o którym bardzo wiele, wiele osób mówi.
No to na pewno. <clears throat> Przede wszystkim biorąc pod uwagę mecz sobotni, to tak naprawdę sam osobiście zastanawiałem się, jakiego Sokoła dzisiaj zobaczymy na tym parkiecie, bo tak dramatycznego meczu w ich wykonaniu nie pamiętam, odkąd są w pierwszej lidze, a już tym bardziej biorąc pod uwagę etap, na którym się znajdujemy, czyli półfinały pierwszej ligi. No wyglądali o kilkanaście klas niżej wczoraj to, co zaprezentowali przeciwko Bydgoszczanom. I dlatego właśnie sporo znaków zapytania było, czy po tak dramatycznym meczu podniosą się na tyle, żeby podnieść rękawice w ogóle. Ale z drugiej strony można było się spodziewać tego, że taka drużyna, tak doświadczona nie zagra drugiego tak beznadziejnego meczu. I to nie dlatego, że zagra troszeczkę lepiej, ale że wyjdzie z zupełnie innym mentalnym nastawieniem do tego spotkania. I tak też było od samego początku. Było to spotkanie wyrównane i gdzieś z każdą kolejną akcją Łańcucianie odjeżdżali, odjeżdżali i tak jak już właśnie wspomniałeś, w pewnym momencie było to 14 punktów przewagi, czyli w sumie takie odzwierciedlenie wczorajszego meczu w pewnym momencie, kiedy to właśnie Astoria prowadziła 14 punktami też, do połowy zresztą. No ale dzisiaj jednak w pewnym momencie gdzieś troszeczkę też jakby się zablokowali, Bydgoszczanie wyszli naprawdę zmotywowani po powrocie na parkiet z szatni i bardzo szybko zniwelowali te 9 punktów straty do przerwy, wyszli na to prowadzenie, to o czym wspomniałeś. Ale też prawdopodobnie gdzieś ten powrót do tego meczu mógł ich kosztować sporo sił, to raz, a dwa, no jednak w kluczowym momencie, gdzieś dla losów być może całej dzisiejszej rywalizacji, faul numer 4 złapał Marcin Nowakowski i musiał usiąść na ławce. I od tego momentu gdzieś ta gra Bydgoszczan znowu siadła i choć prowadzili właśnie 5 punktami, no to w tym momencie już Marcina na parkiecie nie było. Łańcucianie bardzo szybko wrócili do swojej dobrej gry, odzyskali prowadzenie, którego no nie oddali do końca, chociaż Astoria goniła, goniła i goniła, ale wydaje mi się, że Sokół miał już na tyle wiary we własne umiejętności, zważywszy na to, co prezentowali goście przez pierwsze 30 minut dzisiaj, że wiedzieli podświadomie, że to jest po prostu ich dzień, bo wczoraj najzwyczajniej w świecie tego dnia nie mieli i dzisiaj no, nie mogli sobie pozwolić na to, żeby wyrwać sobie to zwycięstwo, a pracowali naprawdę bardzo mocno cały mecz. Ale na Astorii, tak jak mówię, zabrakło gdzieś przede wszystkim sił, więcej strzelców, bo wiemy, że fatalne spotkanie dzisiaj zanotował Paweł Śpica. W kluczowym momencie też miał rzut, który mógł gdzieś dać jeszcze sporo oddechu Bydgoszczanom pod koniec. No, była to jedna z jego wszystkich niecelnych prób dzisiaj. Tak więc bardzo słabe zawody. No i gdzieś najzwyczajniej w świecie myślę, że po prostu tych argumentów koszykarskich dzisiaj nie było tyle, co miał Sokół.
Marcin Nowakowski to był taki moment, kiedy złapał 4 faule i to jakby się troszeczkę tutaj posypało. Później Grzegorz Kukiełka dzisiaj bardzo, tak, bardzo dobrze dysponowany, złapał piąty faul.
Piąty.
No i Fatalnie rozegrana ta końcówka.
Znaczy wiesz co, myślę, że po prostu no, to co Dawid już powiedział, ten czwarty faul Marcina zaważył bardzo na postawie drużyny, bo jednak widać tą różnicę, kiedy Marcin jest na boisku, a kiedy go nie ma. No nie ma co ukrywać, przez cały sezon o tym mówiliśmy, trąbiliśmy, że jest to no, dla Astorii bardzo znaczący zawodnik. Tak jak dzisiaj dla Sokoła był Kamil Zywert, który po prostu dzisiaj pokazał, że on jest dzisiaj tutaj generałem w tej drużynie, 38 minut na parkiecie, 15 asyst. To naprawdę bardzo dobry wynik, chociaż Marcin w dniu wczorajszym zrobił też podobnie 11 asyst tylko w 20 minut. I to właśnie był klucz do wczorajszego zwycięstwa, to jego prowadzenie, to jego wyprowadzenie drużyny na tak znaczące prowadzenie, gdzie końcówkę właściwie w czwartej kwarcie to już go chyba nawet nie widzieliśmy, bo już nie musiał być na boisku. Natomiast dzisiaj był potrzebny w każdej minucie, a w tych minutach, kiedy nie był, to było widać, że jednak Astoria jest tym troszeczkę słabszym rywalem i w tych momentach Sokół odskakiwał. Też dzisiaj bardzo taka dosyć znaczącą statystyką, jak żeśmy komentowali to spotkanie z Dawidem, cały czas podkreślałem, była różnica w ilości rzutów wolnych. Tak, Sokół w dzisiejszym dniu 32 rzuty, Astoria tylko 12. Że jest to jakiś mankament, gdzie Astoria po prostu no, nie potrafi grać z Sokołem w taki sposób, żeby tych rzutów wolnych wykonywać więcej, bo wczoraj było bardzo podobnie, 28-14. Tak, to wiadomo, że 14 rzutów i ta skuteczność była jak na Astorię bardzo dobra, bo wczoraj było 14-9, dzisiaj 12-8, ale i tak ta sama liczba, ilość rzutów osobistych, które wykonuje Sokół, jest zdecydowanie zbyt duża ta dysproporcja, że musi coś Astoria zrobić, że albo bronić w taki sposób, żeby te faule nie były odgwizdywane, albo po prostu też samemu postawić na szali i grać jeszcze bardziej agresywnie w ataku, tak? Nie bać się tego kontaktu, cały czas próbować i żeby ta gra była taka, żeby tych po prostu rzutów wolnych wymuszać jeszcze więcej niż to jest do tej pory. Bo uważam, że w dzisiejszym spotkaniu to właśnie ta dysproporcja w tych rzutach wolnych i ta różnica w punktach, bo to była 16 punktów na korzyść Sokoła, to właśnie był ten klucz do zwycięstwa Sokoła w Bydgoszczy.
Tutaj chciałem też...
Trzeba też zwrócić uwagę, że <clears throat> przynajmniej 9 z tych 30 kilku rzutów Łańcucian z linii rzutów osobistych było po faulach Bydgoszczan przy rzutach za 3 punkty.
Tak, no Bartłomiej Karolak dwa razy rzucał taką serię, tak, gdzie
Więc tak, wydaje mi się, że co najmniej 3 faule były w tym meczu przy rzutach za 3 punkty, także to też jest gdzieś tam objaw.
to na pewno trzy, bo Mateusz Szwarc też faulował i dwa razy na Bartłomieju Karolaku też był faul.
I to takie niepotrzebne też, tak.
Z tych sześciu oczek zrobił cztery, bo trafił dwa razy po dwa wolne. Także to mówię, ale na pewno to jest bardzo ważny element. Także będąc w Łańcucie, trzeba nad tym się zastanowić i pomyśleć, jak to zrobić, żeby zrobić.
<laughs> Żeby zrobić. <laughs> Też pachnie tutaj piątym meczem. Myślę, że te obydwa spotkania to były dla Świetne do oglądania dla kibiców, dla koneserów koszykówki również. Myślę, że widzieliśmy tutaj, nikt tak naprawdę nie powinien być zawiedziony, także dwa naprawdę bardzo fajne widowiska i w Bydgoszczy, i we Wrocławiu, i te emocje, będzie ich coraz więcej. I tu też myślę pachnie, zgodzę się z Robertem, że pachnie tym piątym meczem,
Na pewno byśmy chcieli, tak?
także zobaczymy. No dobrze, czyli STK Czarni Słupsk chyba są w zdecydowanie gdzieś tam lepszych humorach niż Śląsk Wrocław.
Na pewno.
A w parze Bydgoszcz Łańcut?
Czy wiesz, na pewno każda drużyna, która na wyjeździe urywa to spotkanie, wraca do domu w lepszych humorach, bo jedzie do siebie i ma dwa przed sobą u siebie mecze, także i na pewno Łańcut, i na pewno Czarni są w lepszych humorach niż gospodarze tych spotkań. Także znając drużynę jedną i drugą, na pewno broni nie składają, tylko przeanalizują to, co zrobili źle i przystąpią do tych spotkań bardziej zmotywowani. Tym bardziej, że Astoria pokazała, że w Łańcucie potrafi wygrać i to gładko, bo w sezonie tam wygrali. Także liczę na to, że i jedni, i drudzy powalczą o to, żeby to piąte spotkanie się odbyło.
Panowie, czego wy się spodziewacie w ten najbliższy weekend, tak pokrótce?
Kolejnych remisów, tak? Kolejny raz 1-1, dzięki czemu będą piąte spotkania.
Jak najwięcej takich spotkań po prostu, żeby jak najdłużej były grane te serie.
Tak, bo one są, do tej, jakby powiedzmy, można by powiedzieć, to one są takim ozdobą całego sezonu, tak? Czekaliśmy na to i faktycznie nie zawiedliśmy się. I w jednej rywalizacji, i w drugiej jest 1-1, także jest to, co chcemy. Cały czas rywalizacja na najwyższym poziomie.
Nie mieliśmy piątych meczów w żadnym ćwierćfinale, tak samo jak w żadnej rywalizacji play-outowej, więc chcemy tego w półfinałach.
No właśnie. A wiemy, że to jest solą playoffów jednak, mimo wszystko ostatnie mecze.
Chcemy tego półfinałach, czyli co, za tydzień widzimy się i zaczynamy program od 2-2.
Bardzo chętnie. Ja jestem za.
Zdecydowanie tak.
Dobrze, panowie, tydzień czasu bardzo szybko minie pewnie, także widzimy się tak czy inaczej za tydzień. Dziękuję bardzo za tą analizę. Przemysław Gierszewski, Dawid Siemieniecki,
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Robert Borkowski, Tomasz Terlecki.
Dziękuję.
Dziękujemy i do zobaczenia.
Do zobaczenia.